Rozwiąż równanie x do trzeciej minus 7x kwadrat plus 2x minus 14 równa się 0. Ok, jest to idealny przykład na grupowanie, tylko na początek wytłumaczę Wam, kiedy grupowanie wykorzystujemy. Przepiszemy to równanie, żeby było trochę wyraźnie widać. Mamy tak, 1x do trzeciej, tą jedynkę zwyczajnie pomijamy, minus 7x kwadrat plus 2x i minus 14 równa się 0. Teraz przyjrzymy się. Pierwszy nasz współczynnik to jest jedynka, a kolejny to jest liczba 7 razy większa ze znakiem przeciwnym. I tutaj również mamy 2, a kolejna liczba, kolejny współczynnik jest 7 razy większy ze znakiem przeciwnym. To jest już dla nas sygnał, że wykorzystujemy grupowanie. Więc tutaj robimy podział w tym miejscu i traktujemy to jako dwie pary liczb. Z pierwszej pary wyciągamy maksymalnie ile się da, więc mamy x do kwadratu, wyciągamy, x do trzeciej dzielone na x kwadrat to jest x, minus 7x kwadrat dzielone na x kwadrat to jest minus 7. Teraz z drugiej pary liczb wyciągamy tak, żeby uzyskać identyczny nawias. W tym przypadku najczęściej tak jest, że wyciągamy maksymalnie ile się da, więc wyciągamy plus 2. Plus 2 wyciągam przed nawias, 2x przez 2 to jest x i minus 14 przez 2 to jest minus 7. I to się równa 0. Teraz znowu wyciągamy cały nawias, czyli ten cały nawias. Patrzcie, on tutaj jest taki sam w obydwu przypadkach, więc go wyciągamy do przodu. To jest nasz wspólny czynnik, więc znowu robimy x minus 7 w nawiasie. Wyciągamy przed nawias, więc musimy ten nawias, przed który wyciągnęliśmy, otworzyć. Teraz spójrzmy, jeśli to całe wyrażenie podzielimy przez x minus 7, nasz nawias się skróci i zostanie nam same x kwadrat. Z kolei jeśli to całe wyrażenie podzielimy przez x minus 7, znowu nawias się skróci i zostanie nam plus 2 równa się 0. Tak? No i teraz wiemy, że dwie wartości pomnożone ze sobą dadzą 0. Wtedy i tylko wtedy, kiedy jedna z nich jest zerem. Więc albo x minus 7 równa się 0, co daje nam x równe 7, albo x kwadrat plus 2 równa się 0, co daje nam x kwadrat równa się minus 2. No i tutaj musimy zaznaczyć sprzeczność, bo nie ma liczby w zbiorze liczb rzeczywistych wartości, która pomnożona, podniesiona do kwadratu da wartość ujemną. Po co o tym mówię? Ponieważ poza zbiorem rzeczywistych są jeszcze inne zbiory i takie działanie będzie możliwe, ale to nie były z zakresu szkoły średniej, więc pomijamy to, tak? No i mamy jedno rozwiązanie, x równa się 7. Teraz przyjrzymy się jeszcze, bo tu mam jeszcze jedną metodę fajną. Mam tu wyprowadzone gotowe wzory. Możemy skorzystać z dowolnego wzoru, albo pierwszego, albo drugiego. Weźmy sobie pierwszy. Spójrzmy. Jeśli przepiszę nasze równanie jeszcze raz, czyli mam tak 1x do trzeciej Minus 7x kwadrat plus 2x minus 14 równa się 0. Teraz tak, tutaj współczynnik to będzie a, ten współczynnik to jest b, ten współczynnik to jest c, a ten to jest d. I lecimy ze wzorem. Otwieramy nawias, mamy a, czyli 1 razy x kwadrat, czyli w sumie x kwadrat. Później mamy c, czyli nasze 2 plus 2. Otwieramy drugi nawias, x, czyli nasz, czyli piszemy x, i b przez a, czyli minus 7 przez a, czyli przez 1, równa się minus 7, więc tu piszę minus 7 równa się 0. Nie musimy wyciągać, tutaj kombinować. Jeśli zapamiętacie jeden z tych dwóch wzorów, zobaczycie, na czym to polega, to zadanie rozwiązuje się o dużo, dużo szybciej. Oczywiście dalsza część rozwiązania, jesteśmy dopiero w tym etapie i teraz dalsza część rozwiązania, czyli to tutaj, zostaje bez zmian tak naprawdę, tak? No i oczywiście tutaj jeszcze na koniec, z racji, że to jest zadanie otwarte, musimy dać odpowiedź x równa się 7, żeby było wiadomo, że to już jest koniec zadania, że my je rozwiązaliśmy poprawnie.
Bezkalkulatora.pl. Kompleksowe przygotowanie do matury z matematyki.